Cześć, witam Was w kolejnym vlogu. Dziś tak na szybko, bardzo informacyjnie, a więc tak. Prawdopodobnie nie będzie mnie przez ten cały długi weekend, więc przez to, że nie będę miał stałego łącza, nie będzie po prostu filmów na moim kanale. Postaram się jednak wrzucić jakiś tam film w międzyczasie, w miarę możliwości oczywiście, nie obiecuję Wam tego, ale w miarę możliwości postaram się jakiś tam film wrzucić, więc możecie tam coś tam się spodziewać powoli. Natomiast tego oczywiście nie obiecuję Wam, bo nie gwarantuję tego, że będę miał stałe łącze. Druga kwestia jest to, że kupiłem sobie wsówkę do Samsunga Galaxy S 4, oczywiście oryginalną wsówkę od Samsunga, więc możecie się spodziewać już teraz filmu, który się pojawi gdzieś tak na początku tygodnia, gdzieś tak w poniedziałek, wtorek, między innymi w te właśnie dni. Pojawi się film, który po prostu pokaże Wam, jak ta wsówka wygląda, jak ten Galaxy S 4 w niej po prostu też wygląda, jak ona na nim leży i tak dalej. Oczywiście będzie też unboxing w miarę możliwości. Więc tak, oczywiście spodziewajcie się tego filmu na pewno w tym przyszłym tygodniu, teraz będzie, po tym długim weekendzie. Następna kwestia to jest taka, że mam do Was pytanie, które jest chyba bardzo ważne. Więc tak, planuję robić porównanie Sony Xperia Z z Samsungiem Galaxy S4. To są takie dwa typowe modele, które są chyba już no, od tego nowego roku, tak, wiadomo. No i są one podobnie wydajnościowo do siebie, no dużo, bardzo podobne do siebie wydajnościowo, co zresztą widzieliście na moim kanale. No i tak, jeżeli takie pytanie do Was oczywiście. Jeżeli byście chcieli, abym te telefony porównywał, po prostu zrobił jakiś tam pięcioczęściowy, załóżmy, nie wiem, pięcioczęściowy bądź sześcioczęściowy film, który będzie po prostu porównaniem tych dwóch modeli. No i tam w tych filmach będę mówił o tych właśnie dwóch modelach, konkretnie co one w sobie mają, czym się różnią, jakie są plusy i minusy i tak dalej. No i czy po prostu pytanie do Was, czy byście takie coś chcieli. Jeżeli tak, to dajcie to znać w komentarzach. Oczywiście, jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę, w komentarzu dajcie znać. Obojętnie, abyście po prostu dali znać, że taki film chcecie. To oczywiście też dam w miarę możliwości w przyszłym tygodniu już zaczniemy ten film robić, tą całą serię tego porównania. No i to chyba tyle w tym vlogu. Mam nadzieję, że nie będę wam jakby... Oczywiście przepraszam was za to, że tych filmów może nie być, bo no, myślę, że postaram się jakiś tam film rzucić, tak jak powiedziałem wcześniej, ale nie wiem, nie gwarantuję tego, gdyż po prostu mogę nie mieć tego tam, prawda, stałego łącza, bądź po prostu łącze będzie za wolne i film będzie się wrzucał wieki, nie wiadomo jak tam będzie. No i to chyba tyle w tym vlogu. Oczywiście zapraszam was do subskrypcji, abyście byli ze mną na bieżąco.
No i oczywiście patrzcie na moje filmy, tak, bo to jest dla mnie ważne, oceniajcie filmy. No i oczywiście czekajcie na filmy nowe, które się pojawią w przyszłym tygodniu. Od przyszłego tygodnia oczywiście. No i jak macie jakieś propozycje co do moich filmów, to też dajcie znać, chętnie was jakby wysłucham, no może nie wysłucham, wypatrzę, że tak powiem. No i pewnie się zgodzę, no bo widzicie, że na moim kanale nie jest może za dużo filmów. No i tyle. Okej, chyba wystarczająco powiedziałem w tym vlogu. Mam nadzieję, że wam po prostu dałem do informacji o tym wszystkim, o całej sytuacji. No i dziękuję wam oczywiście za obejrzenie. Zapraszam jeszcze raz do subskrypcji mojego kanału oraz oceniania. Cześć, trzymajcie się ciepło, pozdrawiam.